Witajcie w jedenastym odcinku podcastu Bądź bliżej siebie. Jesteśmy razem od jedenastu tygodni. Jestem bardzo ciekawa, co u Ciebie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz mi komentarz albo tu pod filmem, albo na social mediach, albo w wiadomości prywatnej. Jak się czujesz? Jak ma się Twoja relacja ze sobą? Dzisiejszy odcinek będzie zawierał nie tylko moje słowa, myśli i odczucia, ale również powołam się w nim na cytaty wielu znanych osób, żeby pokazać Ci, że wszystko jest w Twoich rękach. A mój przykład nie jest jedynym, który pokazuje, że można. Odcinek jedenasty zatytułowałam Żyj tak, żeby nie żałować. I zacznę go od słów Churchilla i nimi również zakończę ten odcinek. Istnieje tylko jeden obowiązek, tylko jedna bezpieczna droga, a jest nią próbować mieć rację i nie bać się mówić lub robić tego, co uważasz za słuszne. Ten cytat doskonale tłumaczy, jak najlepszą drogą do życia według własnych zasad, zgodnie ze sobą, tak aby nie żałować, jest próbowanie, kierowanie się rozumem, analizą i refleksją nad swoimi decyzjami oraz odwaga, nawet jeśli, a może zwłaszcza, gdy idziemy pod prąd. Jedna z moich klientek powiedziała kiedyś w wywiadzie, że jej celem jest właśnie iść pod prąd, ponieważ wtedy osiągnie sukces, nie idąc za tłumem, nie otrzymując niezbędne minimum od życia, tylko właśnie idąc pod prąd, wyrażając siebie, swoje ambicje, chcąc od życia czegoś więcej i nie bać się odważnie po to sięgać. I o tym będzie w dzisiejszym odcinku. I tu chcę jeszcze zacytować Nido Qubein, amerykańskiego biznesmena i mówcę motywacyjnego, który powiedział, że twoje życie jest twoją historią. Niektóre z twoich najlepszych rozdziałów zaczynają się od wielkiego kryzysu. To są uniwersalne słowa, które w tym przypadku życia bliżej siebie, życia dla siebie, życia tak, aby nie żałować, są jak najbardziej aktualne i adekwatne. O życiu na własnych zasadach mówi także Steve Jobs w słowach: nie pozwól, aby hałas cudzych opinii zagłuszył twój własny wewnętrzny głos. Czy Oprah Winfrey mówiąca: znajdź radość w swoim życiu, a reszta będzie łatwa. Myślę, że to świetny początek dla rozważań o tym, jak żyć dla siebie. Bo dziś będzie o życiu bliżej siebie, o czymś niezwykle ważnym, o poszukiwaniu własnej drogi, o staniu się swoją najlepszą przyjaciółką, o poświęceniu większej uwagi sobie, o byciu z siebie dumną, o katalogowaniu cudownych wspomnień, o satysfakcji z życia i radości. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak często robimy coś tylko dlatego, że inni od nas tego oczekują? Jak często rezygnujemy z własnych marzeń, bo boimy się, że nie zadowolimy innych? Czasem tak bardzo skupiamy się na spełnianiu cudzych oczekiwań, że zapominamy o własnych pragnieniach. A przecież najgorsze, co może nam się przytrafić, to żałowanie, że nie spróbowałyśmy. Każdego dnia stajemy przed wyborami, różnymi, ale czy każdy z nich jest twój?
Żeby czuć się wolną i spełnioną, trzeba czuć tą wolność w sobie, w swojej głowie, w swoich myślach, w swoich przekonaniach, w tym, co i jak mówisz. Wolność to świadome trzymanie sterów życia, aby móc decydować. Zwracam Ci tutaj szczególną uwagę na słowo świadome. Żeby móc świadomie trzymać stery życia, trzeba zostawić poczucie winy, lęk i wątpliwości, wewnętrznego krytyka i opinię innych. Jeśli tkwisz między wstydem i poczuciem winy, to nie ma miejsca na ciebie. Kobiety przez wiele lat nie miały prawa głosu. Nie miały prawa do podejmowania własnych, samodzielnych, świadomych decyzji. Robiły coś, bo tak trzeba, robiły, bo powinny, robiły, bo wypada. Czas jednak wyjść z tej pułapki. Czas wybrać siebie. Nie odmawiaj sobie losu, o jakim marzysz. Sięgaj po to, co czeka w zasięgu ręki. Jest tyle możliwości. Przestań rozczarowywać siebie. Ile razy szłaś cudzą ścieżką? Twój wybór i twoja ścieżka są najważniejsze. Te wybory mogą być różne, mogą być przemyślane, spontaniczne, szalone, roztropne, proste i trudne. Ale wiesz, co jest tutaj najważniejsze? Najważniejsze jest, aby były twoje. Bo jeśli nie są, to oznacza zdradę. Zdradę samej siebie. Jeśli pozwolisz sobie zdradzić samą siebie, przypieczętujesz drogę, którą nie chcesz iść, która nie da ci wolności i spełnienia. I podskórnie pewnie o tym wiesz. Ale pewnie myślisz, wypada, powinnam, muszę, bo inaczej kogoś zawiodę. Ale zapytam cię jeszcze raz, co jeżeli zawiedziesz siebie? Nie będzie ci z tym źle? Posłuchaj uważnie swojego głosu. Wsłuchaj się w najgłębsze zakamarki swojej świadomości. Tam czeka na ciebie drogowskaz, który zaprowadzi cię do życia w zgodzie ze sobą. Dokonaj swojego wyboru. Słuchaj swojej intuicji. Pamiętaj też, że każdy wybór oznacza rezygnację z czegoś innego. To naturalne, ale właśnie dlatego rozważ ten wybór, rozważ decyzję w kontekście siebie. Wiesz przecież, że nie da się zadowolić wszystkich. Skończ z demonami powinności, bo to one blokują twoją drogę. Potęgują rozczarowanie życiem, sprawiają, że ciągle żyjesz pod presją, że jesteś więźniem innych ludzi, ich decyzji. Czy to według ciebie uczciwy układ? Dojrzałość to jest przede wszystkim odpuszczenie złudzeń, że możesz być idealna. To zaprzestanie spełniania oczekiwań wszystkich wokół i twoich własnych, tych niemożliwych do spełnienia oczekiwań, bycia perfekcyjną we wszystkim. To puszczenie tego, co cię blokuje. Pamiętaj, że perfekcjonizm to brak autentyczności, to głos twojego wewnętrznego krytyka, to głos skrajności, który nigdy nie jest pozytywny. Mówi do ciebie oskarżycielsko, wrogo i nieżyczliwie. Wzbudza poczucie winy i wstyd.
I tu chcę odnieść się do moich prywatnych wspomnień, ale sądzę, że będziesz mogła przejrzeć się w nich jak w lustrze. Czy kiedyś powiedziałaś sobie, nie mam już na to szansy, bo jestem po trzydziestce albo po czterdziestce? Ja tak. Najpierw myślałam, że odkąd zostałam mamą, to nic już mnie nie czeka. I mam tu na myśli wszystko to, co jest poza macierzyństwem i budowaniem domowego ogniska. Że są tylko dzieci, a ja muszę pozostać im oddana, rezygnując z własnych marzeń i rozwoju. Zresztą to też słyszałam w swoim domu rodzinnym, że trzeba poświęcić się dla dzieci. I tak było. Tak żyłam wiele lat. W pewnym momencie brakowało mi już radości w tej matczynej codzienności. Ustąpiła ona frustracji, zmęczeniu, poczuciu braku i poczuciu straty. I jak dzieci zaczęły dorastać, zrozumiałam, że jeszcze mogę próbować. Spróbować znaleźć jakąś inną, malutką przestrzeń dla siebie. Ale myślałam, że będąc po trzydziestce jestem za stara na karierę. Słyszysz to? Że będąc po trzydziestce jestem za stara na karierę. Za stara na biznes, na pracę marzeń. Myślałam, że się po prostu nie da. Otóż nie. Wiek to tylko liczba. Nigdy nie jesteś za stara, aby zmienić coś w swoim życiu. Twoje życie nie kończy się po trzydziestce, po czterdziestce czy po pięćdziesiątce. Dlatego nie zachowuj się tak, jakby tak właśnie było. W każdym wieku możesz zacząć na nowo. To ty sama jesteś albo swoim hamulcem, albo swoim motorem napędowym. Wiek nie ma tu znaczenia. W różnych okresach swojego życia zmieniamy się, zostawiamy starą siebie, którą już nie jesteśmy. I te wszystkie nasze oblicza, które miałyśmy, one nas kształtowały, są naszą częścią, ale teraz możesz podjąć decyzję o zmianach. Ty jesteś panią tych zmian. Jeśli czujesz, że już ci niewygodnie, że potrzebujesz nowego, to zrób to. Nie myśl o wieku, nie myśl o innych, pomyśl o sobie. Zaprzyjaźnij się ze sobą, ze swoimi mocnymi stronami i z tym, co jest niedoskonałe. Bądź dla siebie wyrozumiała. Wspieraj się. Nie osądzaj się za to, jaka jesteś. Pozwól sobie być sobą tak, jak czujesz. Nie udawaj. Szukaj i pozwól sobie na zmianę. To prosta droga, aby żyć pełnią życia. Moja partnerka biznesowa w pewnej rozmowie powiedziała bardzo ważne słowa. Każdy sukces jest powtarzalny. Tak jest. Nie tylko w kontekście biznesu. Tak jest w życiu. Jeśli zrobisz wszystko, co mówi twój mentor, możesz osiągnąć sukces. Ale tu jest pewien haczyk. Działanie. Trzeba podjąć działanie, bo bez tego nic się nie zadzieje. Żadna książka, żaden podcast, żaden kurs nie sprawią, że twoje życie stanie się pełniejsze i szczęśliwsze. I musi być zaangażowanie w swoją własną sprawę. Nie na pół gwizdka, nie przez dzień czy dwa. Zaangażowanie całą sobą, codziennie.
Ale też szczęście i spełnienie przyjdzie wtedy, gdy będziesz próbować, jeżeli pokonasz strach, jeśli mimo lęków zrobisz to. Bo odwaga to zaufanie do siebie, to wzięcie odpowiedzialności za swoje decyzje i za ich konsekwencje. I tu znowu kilka słów o Churchillu, który mówił, że jeżeli brakuje odwagi, to wszystkie inne cnoty są bez znaczenia. Ale też często cytowanego przeze mnie bój się i rób Walkiewicza. Bo strach jest w nas zawsze, towarzyszy nam każdego dnia, w pracy, w domu, ale siedząc i zamartwiając się, nic dobrego tobie się nie przytrafi. Nie pójdziesz naprzód, nic się nie zmieni. Wiem, co mówię, bo tam byłam. Bałam się o zdrowie moich dzieci, bałam się, czy sprostam macierzyństwu, bałam się, czy znajdę pracę po przedłużonym macierzyńskim, bałam się latać samolotem. I tu może ten przykład będzie najbardziej namacalnym. trzydzieści lat nie byłam nigdzie za granicą, bo się bałam. Bałam się latać, bałam się, że to jest niebezpieczne. I w każde wakacje z frustracją oglądałam zdjęcia swoich znajomych z zagranicznych wojaży. Marząc o podróżach, a jednocześnie bojąc się ich. I wiesz co? Patrzyłam w pewnym momencie na bardzo bliską mi osobę, która osiągnęła już swój sędziwy wiek i gasła w oczach. I pomyślałam, nigdy nie wiadomo, co będzie, jeśli albo nie będzie mi dane tyle lat cieszyć się życiem, albo jeśli będzie mi dane i dożyję późnej starości i będę może wtedy schorowana, a może niedołężna, a może właśnie zdrowa, ale już bez tych sił, spojrzę wstecz i powiem, dlaczego tego nie zrobiłaś? Dlaczego nie spróbowałaś? I wiesz co? Ta wizja przeraziła mnie nie na żarty. Bo możesz całe życie ciężko pracować, zarabiać, dorabiać się, robić różne rzeczy, ale jeśli nie spełnisz marzeń, jeżeli nie kolekcjonujesz wspomnień, to na starość te wszystkie przyziemności przestają mieć znaczenie. Pogodę ducha zyskujesz wspominając. Wspominając, gdzie byłaś, co zwiedziłaś, jak cudownie było chodzić brzegiem plaży o zachodzie słońca pod palmami, jak cudownie było trzymać wtedy ukochanego za rękę i patrzeć, jak dzieci pluskają się w ciepłym jak zupa morzu. I to był mój przełom. To było moje dlaczego. Jeszcze nie wiedziałam jak, ale byłam pewna, że dołożę wszelkich starań, że zrobię wszystko, żeby nie żałować, żeby na starość nie być zgorzkniała, sfrustrowana i żeby nie czekać na koniec. Ja wiem, że teraz pewnie powiesz, że to wyolbrzymiam, że jestem jeszcze młoda, że mam na to czas, ale czas mija bardzo szybko. A poza tym to jest mój podcast, moja historia i moje odczucia, a one są właśnie tak silne. Dlatego z ogromną determinacją i przekonaniem krok po kroku zaczęłam robić wszystko, żeby znaleźć pogodę ducha i żeby to ona była moją towarzyszką. Step by step. Cały ten szeroko pojęty rozwój osobisty jest właśnie po to.
Nie robisz tego dla kogoś, nie robisz tego, bo ktoś ci każe, nie robisz tego, bo wykupiłaś kurs, nie robisz tego, bo zapłaciłaś, robisz to dla samej siebie. Robisz to po to, żebyś nie żałowała. A jak żyć dla siebie? Po pierwsze, dbaj o siebie i dotrzymuj danego sobie słowa. Nie dokopuj sobie, bo nikt nie jest doskonały i każdy popełnia błędy, a one uczą ciebie, jak postępować w przyszłości. Unikaj krytykantów i podcinaczy marzeń. Unikaj złych wiadomości, nie nakręcaj się konfliktami na świecie. Zadbaj lepiej o własne podwórko. Czytaj wartościową literaturę, wyciągaj z niej dla siebie, zapisuj cytaty, szukaj inspiracji, naśladuj mentorów. Niech Twoja obecność sprawia, że ludzie będą się czuli dobrze w Twoim towarzystwie. Bądź miła, pomagaj bezinteresownie, dawaj światu dobrą energię, ciesz się z sukcesów innych i dopinguj ich. Ale bądź też dumna z samej siebie. Ciesz się ze swoich osiągnięć, nawet tych najdrobniejszych. Niech Twoja praca będzie Twoją inspiracją. Patrz na swój postęp, niech inspiruje Cię do podążania tą ścieżką. Nie zatrzymuj się w miejscu, bo stagnacja nie sprzyja rozwojowi, a im dłużej zasiedzisz się w jakiejś roli, tym gorzej jest z niej wyjść. Koncentruj się na celach i na wizualizacji tego, co będzie, jeżeli przejdziesz przez proces zmian. I zadbaj o swój dobrostan. Znajdź czas na zabawę, na relaks, ale też na swój wewnętrzny dialog i czas ze sobą, na swoją własną autorefleksję. Szukaj rozwiązań, a nie powodów. Pozbądź się wymówek, bo one blokują Twój rozwój. I nie wchodź w rolę ofiary, bo żeby pójść do przodu, trzeba wyjść z roli ofiary. Tobie nic się samo nie przydarza. To Ty coś zrobiłaś lub nie podjęłaś pewnych działań. To nie zdarzyło się samo. Nie odbieraj sobie sprawczości mówiąc udało się, ale też nie obarczaj innych winą za swoje decyzje i ich konsekwencje. Pielęgnuj marzenia. Uwierz, że są w zasięgu Twojej ręki i odważnie po nie sięgaj. A w kontekście drogi, na którą wkraczasz, drogi do bycia zadowoloną z życia, swojej drogi, powołam się na słowa Walkiewicza, który mówi o życiu jak o górze. Żeby wejść na szczyt, trzeba zacząć się wspinać. I jak z każdą wspinaczką, będzie jej towarzyszył trud, wysiłek, zmęczenie, będzie zmienna pogoda, nieprzewidziane sytuacje, ale im wyżej wejdziesz, tym widok będzie bardziej zapierał dech w piersiach, inspirował i zachwycał. I znów, jeśli jesteś uważna i świadoma, to ty nadajesz sens swojemu życiu. A jego sens jest w dawaniu i braniu. W wartości, jaką niesiesz, w budowaniu pozytywnych relacji z innymi ludźmi, w poszukiwaniu szczęścia i spełnienia, w Twoich celach i marzeniach, w Twoich pasjach, w radości życia, w byciu panią swojego życia.
Jeśli uważnie kroczysz swoją ścieżką, to nie jesteś zdana na przypadek. Nigdy się nie zgubisz. Musisz tylko mieć swoją wizję, swoje dlaczego. To one pozwolą ci wytrwale iść po wyznaczonej ścieżce. Motyw motywacji i wytrwałości pojawia się w moim podcaście bardzo często i znów chcę ci przypomnieć, nie szukaj jej na zewnątrz, szukaj jej w sobie. To, co cię napędza do działania, to właśnie twoje dlaczego. To, że chcesz, a nie musisz czy powinnaś. Podsumowując dzisiejszy odcinek oraz całą naszą jedenastotygodniową drogę do bycia bliżej siebie, chcę Ci przypomnieć, żebyś pamiętała, że troska o siebie nie oznacza egoizmu i braku troski o innych. To, że zaczynasz myśleć o sobie, nie znaczy, że przestajesz być dobra dla świata. Chcę Ci przypomnieć, że od małego słyszymy: żyj bezpiecznie, bądź ostrożny, nie wychylaj się. I tak żyjemy w trosce o to, czego oczekują od nas inni. Ale czas to zmienić, bo później przychodzi pewien wiek, w którym jest za późno, żeby próbować, albo za późno, żeby w pełni wykorzystać ten potencjał. I wtedy zaczynasz się zastanawiać, co by było gdyby, ale to co gorsze, zaczynasz żałować, że ta szansa przepadła i już się nie powtórzy. Pamiętaj, że życia nie cofniesz, podjętych decyzji nie zmienisz, ale jeżeli teraz czegoś nie zrobisz, jeżeli nie spróbujesz, to będziesz żałować. Cały czas masz wpływ na to, co jeszcze cię czeka, co jeszcze przed tobą. Z myślą o sobie, o swojej najlepszej przyjaciółce, którą się dla siebie stajesz. Zadbaj teraz o swój dobrostan. Poświęć dwie minuty na spokojny oddech. Poczuj, jak wypełnia cię wdzięczność i radość. Poczuj go w sobie.
Jak się czujesz? Mam nadzieję, że te dwie minuty spokojnego oddechu i skupienia na sobie przynoszą Ci wiele relaksu i przyjemności. Dziś miał być ostatni odcinek tego podcastu, ale przygotowałam specjalnie dla Ciebie odcinek bonusowy. A po co to wszystko? Jeśli jesteś go ciekawa, to zapraszam Cię za tydzień o osiemnastej na odcinek specjalny podcastu Bądź bliżej siebie. A dzisiaj doceń siebie za to, jaka jesteś cudowna. Nie bój się próbować, sięgaj wyżej i spełniaj marzenia. Zostawiam Cię jeszcze ze słowami Churchilla, który dobitnie zaznaczył, że jeśli jesteś przekonana, że trzymasz stery życia, to historia będzie dla Ciebie łaskawa, ponieważ to Ty ją napiszesz. Do zobaczenia za tydzień.